Witajcie, przyjaciele! Hi! A ja witam was w kolejnej lekcji. I przed tym, jak zaczniemy, chciałbym zachęcić was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale, aby kolejne filmy was nie ominęły. Zatem przejdźmy do materiału. Przypominam, iż ostatnio rozpoczęliśmy temat pytań z użyciem czasownika to be w czasie present simple i właśnie ten temat będziemy dziś sobie powtarzać. Zatem zacznijmy. Czy jesteś szczęściarzem? Czy jesteś? Are you szczęściarzem? Are you lucky? Are you lucky? Are you lucky? Czy oni są jego rodzicami? Czy oni są? Are they jego rodzicami? His parents. Are they his parents? Czy jesteśmy w dobrym miejscu? Czy jesteśmy? Are we w dobrym miejscu? In the right place. Are we in the right place? Czy jesteś smutny? Czy jesteś smutny? Are you smutny? Sad. Are you sad? Czy jestem wystarczająco uprzejmy? Czy jestem? Am I wystarczająco uprzejmy? Polite enough. Am I polite enough? Czy jesteś naprawdę pewien? Czy jesteś? Are you rzeczywiście pewien? Are you really sure? Are you really sure? Czy oni są biedni? Czy oni są? Are they biedni? Poor. Tak jeszcze tylko dodam, iż jeżeli do tej, nawet do tej pory nie oswoiliście się może z tą kolejnością słów, czyli na początku mamy odmieniony przez formę osoby czasownik to be, a później resztę zdania, to naprawdę, moi drodzy, nie martwcie się. Z czasem ten problem będzie zanikał, aż po prostu ustanie. Zatem tutaj po prostu lekarstwem na to wszystko jest aktywna, aktywna praktyka. Zatem kontynuujmy. Czy oni są źli? Czy oni są źli? Are they źli? Angry. Are they angry?
Czy jesteś Hiszpanem? Czy jesteś? Are you Hiszpanem? Spanish. Are you Spanish? Czy oni są w tej chwili w domu? Czy oni są? Are they w tej chwili w domu? Are they at home right now? Are they at home right now? Powtórzmy. Are you lucky? Are they his parents? Are we in the right place? Are you sad? Am I polite enough? Are you really sure? Are they poor? Are they angry? Are you Spanish? Are they at home right now? Czy jesteśmy w złym miejscu? Czy jesteśmy? Are we w złym miejscu? In the wrong place. Are we in the wrong place? Jesteś poważny? Jesteś poważny? Are you poważny? Serious? Are you serious? Czy oni są tym usatysfakcjonowani? Czy oni są? Are they usatysfakcjonowani tym? Are they satisfied with it? Are they satisfied with it? Czy jesteś początkujący? Czy jesteś? Are you początkujący? A beginner. Are you a beginner? Jesteś samotny? Albo samotna. Jesteś samotny, powiedzmy. Are you samotny? Single. Are you single? Czy jesteś zmęczony? Czy jesteś zmęczony? Are you tired? Are you tired? Czy oni są dobrzy w języku angielskim? Czy oni są? Are they dobrzy w good at w języku angielskim? Are they good at English? Are they good at English? Czy oni są wolni teraz? Czy oni są wolni? Are they free teraz now? Are they free now?
Czy jesteś ze Stanów Zjednoczonych? Czy jesteś? Are you from Stanów Zjednoczonych, czyli the United States? Are you from the United States? Czy oni są w innym mieście? Czy oni są? Are they w innym mieście? In another city. Are they in another city? Are we in the wrong place? Are you serious? Are they satisfied with it? Are you a beginner? Are you single? Are you tired? Are they good at English? Are they free now? Are you from the United States? Are they in another city? Czy jesteś pełen optymizmu każdego dnia? Albo inaczej, czy jesteś optymistyczny każdego dnia? Czy jesteś? Are you optymistyczny? Are you optimistic? Każdego dnia. Every day. Are you optimistic every day? Czy jestem wystarczająco dobry? Czy jestem? Am I good? Czy jestem wystarczająco dobry? Am I good enough? Am I good enough? Czy oni są pewni? Czy oni są? Are they pewni? Sure. Are they sure? Czy są w pudełku? Pamiętacie, mówiliśmy przed tym, stawialiśmy tak naprawdę takie zdanie, szukam moich butów. Możemy zresztą zrobić teraz to samo. Szukam moich butów. I look for moich butów. My shoes. I look for my shoes. Czy są w tym pudełku? Czy są? Are they w tym pudełku? In this box. I look for my shoes. Are they in this box?
Czy oni są nastolatkami? Czy oni są? Are they nastolatkami? Teenagers. Are they teenagers? Czy jesteś profesjonalnym lekarzem? Doktorem? Czy jesteś? Are you profesjonalnym doktorem? A professional doctor. Are you a professional doctor? Czy jesteś szalony? Czy jesteś? Are you szalony? Crazy. Are you crazy? Czy oni są wystarczająco ciężko pracujący? Czy oni są? Are they wystarczająco ciężko pracujący? Are they hardworking enough? Are they hardworking enough? Czy oni są teraz w szkole? Czy oni są? Are they w szkole teraz? Are they at school teraz, now? Are they at school now? Czy jesteś profesjonalnym bokserem? Czy jesteś? Are you profesjonalnym bokserem? A professional boxer. Are you a professional boxer? Are you optimistic every day? Możemy nawet dodać tutaj dla wyróżnienia tego zdania every single day. Are you optimistic every single day? Czyli każdego jedynego, każdego pojedynczego dnia. Are you optimistic every single day? Am I good enough? Are they sure? I look for my shoes. Are they in this box? Are they teenagers? Are you a professional doctor? Are you crazy? Are they hardworking enough? Are they at school now? Are you a professional boxer? Czy oni są uczniami, studentami? Czy oni są?
Are they uczniami, studentami? Are they students? Are they students? Czy jestem wystarczająco ciężko pracujący? Czy jestem? Am I wystarczająco ciężko pracujący? Am I hardworking enough? Am I hardworking enough? Czy oni są biznesmenami? Czy oni są? Are they biznesmenami, czyli are they businessmen? Are they businessmen? Czy jesteś dzisiaj pełen energii? Czy jesteś dzisiaj? Are you pełen energii? Full of energy, dzisiaj, today. Are you full of energy today? Czy oni są ekspertami? Czy oni są? Are they ekspertami? Are they experts? Are they experts? Czy jestem wystarczająco uprzejmy? Czy jestem? Am I wystarczająco uprzejmy? Am I polite enough? Am I polite enough? Czy oni są bogaci? Czy oni są? Are they bogaci? Are they rich? Are they rich? Czy jesteśmy usatysfakcjonowani z naszymi wynikami, rezultatami? Czy jesteśmy? Are we usatysfakcjonowani? Satisfied naszymi wynikami? With our wynikami, rezultatami, with our results. Are we satisfied with our results? Czy oni są wysocy czy niscy? Czyli are they wysocy czy niscy? Are they tall or niscy, short? Are they tall or short?
Czy oni są młodzi? Czy oni są? Are they młodzi? Are they young? Are they young? Are they students? Am I hardworking enough? Are they businessmen? Are you full of energy today? Are they experts? Am I polite enough? Are they rich? Are we satisfied with our results? Are they tall or short? Are they young? Czy jesteś pesymistyczny? Czy jesteś? Are you pesymistyczny? Pessimistic. Are you pessimistic? Jesteś w porządku? Jesteś w porządku? Are you w porządku? Fine. Are you fine? Czy oni są w tym dobrzy? Czy oni są? Are they dobrzy w tym? Are they good at it? Are they good at it? Czy jesteś gotowy? Czy jesteś? Albo czy jesteście gotowi? You również oznacza wy, zatem are you ready? Czy jesteście gotowy? Czy jesteś gotowy? Are you ready? Czy jesteście poważni? Czy jesteście poważni? Are you poważni? Serious. Are you serious? Czy oni są starzy? Czy oni są? Are they starzy? Old. Are they old? Czy jesteś dzisiaj zajęty? Czy jesteś dzisiaj zajęty? Are you busy? Dzisiaj. Today. Are you busy today? Czy odnosisz sukcesy? Czy odnosisz sukcesy? Are you i odnosisz sukcesy? Are you successful? Are you successful? Czy jesteś pewien? Czy jesteś pewien? Are you pewien? Sure. Are you sure?
Czy jestem wystarczająco miły? Czy jestem? Am I wystarczająco miły? Kind enough. Am I kind enough? Tutaj jeszcze tylko dodam, iż kind to jest co innego niż polite. Polite to być uprzejmym, kind miłym. Zatem powtórzmy. Are you pessimistic? Are you fine? Are they good at it? Are you ready? Are you serious? Are they odd? Are you busy today? Are you successful? Are you sure? Am I kind enough? Moi drodzy, dziękuję Wam za tę lekcję. Mam nadzieję, iż materiał jest dla Was zrozumiały oraz pomocny. A my, moi drodzy, zobaczymy się wkrótce. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak Wam idą nasze lekcje, czy macie jakieś problemy i czy macie jakiekolwiek pytania. Ja czytam Wasze komentarze, zatem z pewnością Wam odpowiem. Zobaczymy się wkrótce. See you soon!